No cześć, cześć, cześć. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. Przez ostatnie odcinki dosyć dużo zajmowałem się tym lotniskiem. No ale wyszło nowe D L C, więc po prostu trzeba było. Teraz sobie zostawimy to lotnisko, może kiedyś tam jeszcze coś, nie wiem, na razie, na razie niech to sobie stoi, będzie to podobnie jak z tym kampusem. Tutaj, o, powstał kampus, może kiedyś jeszcze coś w nim zrobię, tak. I teraz w ogóle co tu się dzieje z tymi pociągami? Wiecie co, to jest problem jeszcze z jednym modem. To jest problem jeszcze z jednym modem po aktualizacji, więc tutaj trzeba czekać, aż moda zaktualizują na jakieś tam lepsze połączenia zewnętrzne, bo bez tego to się koreczki robią straszne. Okej, także co dzisiaj? No na pewno trzeba by jeszcze te okolice jakoś dokończyć. W ogóle to sobie muszę przestawić w ten sposób, bo coś z tym zapisem jest nie tak, więc, więc no, więc trzeba. Więc trzeba przestawić to zapotrzebowanie. No i chciałbym dzisiaj jakoś ozdobić tutaj ten teren wokół tego hotelu. Zróbmy sobie tutaj, po tej stronie, jakiś taki wyjazd, taką drogą. Myślę, że potem te drzewka sobie pozamieniamy. Tak, skoro jest taka możliwość, to tak zrobimy. To niech idzie mniej więcej dotąd, okej. Ten hotel weźmy sobie, przestawmy jakoś tak mniej więcej na środek, żeby po jednej i po drugiej stronie było mniej więcej tyle samo tego miejsca. I, i sprawdziłbym jeszcze, czy tym betonem dałoby się to tu zamalować. Tak, oczywiście. Więc dotąd po tej stronie i tutaj jakoś też, tylko to sobie jeszcze jakoś poprawię. Okej, pięknie. Za tym hotelem myślę, że jakiś park sobie zrobimy, tak, żeby tutaj z tych okien był jakiś ładny widok. Coś takiego. Jeśli chodzi o tą drogę, to ją by trzeba jakoś zakończyć. I teraz coś mi się wydaje, że dosyć dobre zakończenie takiej drogi to będzie właśnie takie rondo, tylko że to trzeba by poprowadzić jeszcze kawałeczek dalej. Czym ja to <laughs> zrobiłem? Nie czymś takim, czymś takim z drzewkami, okej. Teraz takie rondo mniej więcej takiej wiel... Okej, dobrze, dobrze, widzę, że zniknęło to. Weźmy sobie to w takim razie. Co jest z tym modem? Dobra, inaczej, inaczej, bo coś to chyba nie chce działać. Zróbmy to może jeszcze dalej. Okej, zrobię tego po prostu więcej, tylko że coś tu jest z tymi kratkami. Czemu ta gra dzisiaj nie chce współpracować? Okej, coś takiego i jest ładnie. Dobra, i teraz, żeby to rondo miało się na czym oprzeć, zróbmy jeszcze takie polne drogi tutaj w jedną i w drugą stronę. Teraz wstawmy rondo, no i będzie to do wyburzenia, to do wyburzenia, to do wyburzenia. A drogę na rondzie zamienimy sobie na taką z drzewkami też, żeby potem móc to jakoś ładnie zrobić. Ok. Teraz z tego miejsca, w sumie mogłem nie burzyć tej polnej drogi, no ale mniejsza z tym. Z tego miejsca zrobimy sobie połączenie jeszcze jakoś z tym. Po tej stronie raczej nie, bo tu już jest dosyć blisko do tych drzewek. Chociaż zastanawiam się, czy... Nie, no dobra, może już nie z ronda. Jak, jak już coś, to bardziej stąd.
I teraz na przykład jakoś tędy. Okej, no coś takiego myślę, że lepiej będzie tutaj wyglądało. A do ronda ewentualnie zrobi się jakąś ścieżkę taką betonową. Zróbmy to może od razu, bez przyciągania po prostu. I z tego miejsca, może z anarchią, okej, przez to drzewo. I, i teraz na jakimś zakręcie tutaj do ronda, pięknie. Po tej stronie nic takiego nie potrzebujemy, ale tutaj myślę, że jak najbardziej się przyda. Też chyba już bym tu żadnej drogi nie robił, nie. Nie, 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 bez takich rzeczy, po prostu taka ścieżka. W ogóle widzę, że tutaj jacyś piesi już chodzą. Fajnie, czyli, czyli są jacyś klienci. Da się to sprawdzić? Odwiedzający w ostatnim tygodniu piętnaście. No okej. Okay. Dużo mi to nie mówi, odwiedzający, a ile gości jest w tym hotelu, to da się jakoś sprawdzić, a w takim zwykłym? No nie, odwiedzający po prostu. No okej. Także dosyć mało informacji to podaje. I, i teraz jeszcze tak sobie myślę, bo w przyszłości chciałbym tędy poprowadzić jakąś drogę. Z tego miejsca jakoś, z tego skrzyżowania, włączmy sobie przyciąganie. Z tego skrzyżowania chciałbym poprowadzić jakąś drogę w tamtą stronę i tu zrobić jakiś most i zapewne połączyć się gdzieś z tym. Na razie tego nie będę robić, ale już sobie przygotuję ten wyjazd, żeby widzieć mniej więcej, co z tym trzeba robić. No i okej, czy to by jakoś ładnie się dało połączyć? To znaczy myślę, że myślę, że czymś takim jakoś tutaj na łuku, jakoś by można na łuku, tylko żeby teraz to jakoś fajnie wyszło. Chwila, może tak, stąd tutaj. Nie, to, to się w ogóle nie zgadza. I inaczej, weźmy, zróbmy to tak. Zmierzmy sobie, ile tu jest. Tu jest jedenaście, to jest jeszcze prosty kawałek, czy nie? To jest raczej prosty, tak, czyli to dochodzi dotąd. Okej, tak, tu jest jedenaście. Teraz stąd wyprowadźmy sobie jedenaście. Tutaj, okej, może na razie jeszcze nie. I spróbujmy teraz połączyć jedno z drugim, wtedy te kąty jakoś powinny się zgadzać. A załóżmy, że tutaj już pod innym kątem do tego i stąd pójdziemy na most. Okej, no coś takiego. Bez tej drogi, bez tej drogi, żeby tego za dużo nie było. Kratki działają, no mniej więcej, także jak najbardziej dobrze. No i teraz pytanie, co ja chciałbym tutaj zrobić. Czy zwykłe mieszkania? No troszeczkę dziwne miejsce jak na zwykłe mieszkania, ale coś mi się wydaje, że będzie trzeba, żeby tu jednak było troszkę więcej tych turystów, brak wystarczającej liczby klientów, no właśnie. Coś mi się wydaje, że troszeczkę mieszkań można zrobić w tej okolicy, ale poza tym to raczej chciałbym jakieś hotele tu mieć. Więc spróbujmy sobie jakieś mieszkania. No tu na przykład, okej, no powiedzmy, że to też będą jakieś do wynajmowania, jakieś apartamenty czy coś takiego. Mam tutaj tą strefę? Mam. I zobaczmy sobie z tego. Budynki samowystarczalne to nie.
Czegoś takiego nie chcę, ale mamy coś takiego jak, jak, jak zaawansowane technologicznie budownictwo mieszkaniowe. No właśnie, więc dajmy tu coś takiego i niech tu jakieś takie porządniejsze budynki sobie stoją. To łączymy? Tak się patrzę. Dobra, niech tu będzie jakoś <laughs> łatwiej do przejścia. Ok, czyli troszeczkę mieszkań. Jeśli chodzi o wodę, to już tu sobie jakieś rury zrobimy. Tędy, tędy, tędy. Pod tą ścieżką i za hotelem i gdzieś do ronda. Ok. Jeszcze bym sprawdził na szybciutko, co z tą linią autobusową. No właśnie, bo ja ją kiedyś tutaj tak robiłem. Z myślą, że to będzie trzeba w przyszłości poprawić, <laughs> więc chyba nadszedł ten czas, żeby to poprawić. Czyli jeszcze jeden przystanek, drugi, a na rondzie sobie po prostu zawrócimy. Czyli mamy troszeczkę mieszkań, ale do tego to będzie trzeba porobić jakieś hotele. Czyli hotele dla tych uboższych, czy tam te biedniejsze hotele po tej stronie. Przy tym parkingu to jeszcze się zastanowię. Tu przy tej drodze też raczej te hotele troszeczkę biedniejsze. A na przykład tu gdzieś przy rondzie. Tu gdzieś przy rondzie można coś większego, tylko nie przy samym rondzie. Przy samym rondzie to ja raczej bym wyłączył te krateczki. O, właśnie. Właśnie coś takiego, a budynki niech stoją właśnie przy tych drogach. Okej. I cały ten pasek też jak najbardziej z widokiem tam na lotnisko, na rzekę, na autostradę niech mają też jakieś ciekawe hotele. Co jeszcze? Żeby tu było troszeczkę przyjemniej w tej okolicy, to postawiłbym może jakiś park, na przykład taki park dla psów. Taki park dla psów, na przykład gdzieś w tym miejscu, do tej drogi. Okej, też przy okazji zniszczę troszeczkę tych hoteli, więc nie będzie tego aż tak dużo. Z tym może być dobrze. Teraz jeszcze zobaczmy na zdrowie. Właśnie, tutaj też nic nie ma. Więc może gdzieś w tych okolicach, na przykład na tym skrzyżowaniu, postawmy sobie jakąś klinikę, gdyby coś się tutaj działo tym naszym przy, przyjeżdżającym turystom, czy tam tym paru mieszkańcom. Czy ja chcę w takim miejscu mieć krematorium na strefie teoretycznie turystycznej? No to takie średnie troszeczkę miejsce. Ale chyba będzie trzeba, może gdzieś tu bardziej, tu jest taka strefa handlowa, wiecie co? Dobra, niech tu będzie jakieś krematorium, bo to może się przydać, a niech nie jeżdżą z miasta, bo to za daleko troszeczkę. Straż pożarna, straż pożarna przy lotnisku, to może być dobry pomysł. I zrobimy sobie może taką dużą jednostkę, na przykład gdzieś w tym miejscu i oni stąd ewentualnie tam sobie już jakoś dojadą. Myślę, że tak, nie będziemy tam im robić jakiejś osobnej straży, tylko właśnie niech to będzie już tutaj. Okej, w takim miejscu i myślę, że będzie się dało jakoś tam dojechać, jak najbardziej. Może ci ich tutaj nie zakorkują, bo no troszeczkę tutaj ten koreczek się... Ło, chwila, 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 co tu się dzieje? Oni tam zjeżdżają.
No na tą stację, ajdź, to mi się troszeczkę nie podoba. Czemu wy stoicie? Zapisuje się gra, czy co? Okej, dobra, już. Ja bym chciał, żebyście wy tam wjeżdżali troszeczkę szybciej. Tylko czy, no właśnie, mogę chcieć, a czy, a czy wy to zrobicie? No nie wiem. Nie, nie mam tak naprawdę teraz pomysłu. Mogę ewentualnie na tej drodze zrobić coś takiego, żebyście tutaj wjeżdżali na zablokowane skrzyżowanie. Tak, tym prawym pasem sobie możecie tam wjeżdżać, żeby tu było troszeczkę więcej miejsca. Ale chyba na razie nawet nie mam za bardzo pomysłu coś z tym zrobić. No okej, trudno. No byle ci strażacy mogli wyjechać, raczej wyjechać to im się tam uda. To w takim razie tak zostawmy. W ogóle jeszcze jedna rzecz, tak na chwileczkę wrócimy do lotniska, bo, bo po prostu wasze komentarze mi tak pomagają, nawet nie tyle komentarze, co wiadomości na live'ie, więc jeszcze raz dziękuję ci, Skowron, za to, że piszesz takie fajne rzeczy. Tutaj, w tym modzie jest taka kłódeczka. Możemy sobie odblokować tą drogę i zamienić ją na taką. I teraz wszystko tutaj do siebie pasuje. Bardzo wam dziękuję. Jak macie takie rady, to naprawdę piszcie, piszcie tego jak najwięcej, bo dzięki temu też miasto potem ładniej będzie wyglądać. W wielu miejscach w mieście jeszcze można by teraz to poprawić. No, nie będę teraz tego robić, może tam kiedyś przy okazji. Wracamy sobie w to miejsce. Tak, czyli straż pożarną postawiłem. Jeśli chodzi o policję, to tu coś dałem. Tak, to już było ostatnio, więc więcej tego nie będzie. No i może jakąś jedną podstawówkę dla tych paru ludzi, którzy tutaj są. No, może się przydać. Może się przydać gdzieś obok tego parku, żebym ja widział, gdzie on jest. Okej, okej, okej. To miejsce jest zajęte bardziej tutaj. Proszę bardzo. No więc niech chociaż ta podstawówka tutaj w tych okolicach się znajduje. Jak tam z tymi parkami? Coś jeszcze byście chcieli? Coś tu przy rondzie? To znaczy to zawsze można parkingami w razie czego porobić. Tak, żeby tu było troszeczkę więcej szczęścia, zróbmy im takie parkingi na przykład na całej tej drodze i to aż będzie przesadzone, jeśli chodzi teraz o to szczęście. No, dobra, coś takiego. Także parking, parkingi mają. Parkingi mają i zająłbym się teraz może tym parkiem za tym Sheratonem, za tym hotelem. Poprosiłbym jakąś może betonową ścieżkę. To wszystko bez przyciągania. I teraz pojedziemy sobie jakoś za tym hotelem, tak żeby to w miarę wyrównać. Okej, no tam troszeczkę ten beton może się nie zgadza, ale to już mniejsza z tym. I, i teraz stąd załóżmy, że tu sobie mogą wyjść. Tak, tu jest niby jakieś wyjście, nie wiem, czy oni będą tędy wychodzić, ale w rzeczywistości by pewnie wychodzili, także stąd ścieżka jak najbardziej i gdzieś do tego miejsca. Tu raczej przejścia nie zrobię, co nie? Tak na środku. A może zrobię? Nie. Nie ma szans. Tu trzeba. Tu trzeba zrobić przejście i ewentualnie przesunąć tą drogę w to miejsce. O, i tu sobie będą mogli przejść. No, mniej więcej. Mniej więcej niech coś takiego będzie. I stąd jeszcze na przykład gdzieś W tamtą stronę. No, taki drobny park, żeby coś przed tym hotelem ciekawego było. I to teoretycznie może być jakiś teren ogrodzony, żeby mi tutaj jacyś obcy nie wchodzili. Drzewka, raz, dwa, trzy, cztery i po tej stronie też jakieś. Okej, no mniej więcej coś takiego. Do tego jeszcze te krzaczki, super one są, super są te drzewa, mówię to kolejny raz. Yy, naprawdę na plus ten update, jeśli chodzi o te nowe drzewka. Wiadomo, można było je pewnie pobrać, czy tam jakieś podobne z workshopa, no ale tak to już mamy gotowe, są, <laughs> nie trzeba szukać, więc yy, mi się to jak najbardziej podoba. Okej, i to sobie tutaj tak mniej więcej ozdobimy. Tu może jeszcze coś przy tych ścieżkach. Okej, dobra. I sprawdźmy sobie, czy mamy jakiś ciekawy płotek. Może nie rezerwatu przyrody, bo to jednak jest hotel. Farmy też nie. Ogrodzenie parkowe, no chyba tego typu rzecz będzie najlepsza, coś mi się tak wydaje. No, żeby tu raczej goście hotelowi tylko z tego korzystali. O, i tutaj na całej długości, to znaczy na całej długości bez, bez tego przejścia. Dalej stąd dotąd, no i robimy właśnie tylko takie miejsca przy tych wyjściach. Po tej stronie jakoś to ogradzamy. No teoretycznie można by to tak zrobić. Tu i do budynku. O, coś w tym stylu, tak. A tu jest wejście, nie wiem, jakaś bramka czy coś. Strażnik, trzeba pokazać, że jest się gościem czy coś takiego. Ten betonik jeszcze uda się jakoś naprawić. Tu może być ciężko z tym betonem. Chyba że go... Hmm, no właśnie, bo to coś za bardzo do siebie nie pasuje. Okej, dobra, przesuńmy to w to miejsce. Nie będzie może jakoś bardzo tego widać. Dołóżmy tu może jakiegoś krzaka tego małego, jednego. Nie chcę tego ulepszać. Chcę postawić jednego. Włączmy sobie anarchię. Nie, teraz muszę go po prostu postawić kawałeczek dalej i teraz Move Item na przykład go wstawić w to miejsce. No i powiedzmy, że teraz to będzie miało jakiś większy sens. I po tej stronie też właśnie z tym płotkiem, czyli gdzieś tak mniej więcej z tego miejsca dotąd i w budynek wchodzimy, łączymy się, tutaj przejście. Okej, no taki park za hotelem, myślę, że jak najbardziej im się to spodoba. Tą ścieżkę bym sobie może wyburzył, przynajmniej kawałek, i zrobiłbym stąd taką ścieżkę. Ścieżka dla pieszych z jakimi, no, z możliwością jazdy dla samochodów. Zrobimy sobie to z przyciąganiem jakoś tak prosto, no żeby tutaj jakieś parkingi powstały, żeby no, było miejsce dla tych hoteli. Dajcie mi tu jakieś takie coś, może troszeczkę większe.
Raz, dwa. No coś takiego, tylko ja bym to jeszcze sobie złapał, przesunął bardziej w tą stronę, pewnie coś takiego. I chyba tyle, więcej nie trzeba. Ile ten hotel pomieści ludzi? No trochę pomieści. No załóżmy, że mają podziemny parking plus jeszcze na przykład ten teren tutaj. To sobie łapiemy, przesuwamy do tego miejsca i teraz jeszcze tą ścieżkę bym sobie poprawił. Gdzie to jest? Tutaj jest, tak? Betonowa ścieżka z tego miejsca bez przyciągania. Wyjeżdżamy sobie i dochodzimy tutaj. I co? I dalej jeszcze tędy pójdziemy? Okej, dobra, niech ten teren też jakoś wykorzystany bardziej będzie ciekawie. Takie przejście tutaj. To sobie przesuńmy to jakoś mniej więcej tak, okej. No, tego typu ścieżka. Można by ją jeszcze jakoś na przykład ozdobić. Na przykład tego typu małymi krzaczkami. W sumie dawno tego nie robiłem, więc będzie coś dla fanów tych małych krzaczków i ozdabiania. Oczywiście anarchię miałem cały czas włączoną, bo ja nie pamiętam, żeby ją wyłączyć po użyciu. Czy odległość jest dobra tych krzaczków? Myślę, że może być. Myślę, że może być. One mogą być blisko siebie, one to małe są, więc to nie przeszkadza. Robimy to dotąd, dalej z tego miejsca na zakręcie, na łuku do głównej drogi. Ok, i teraz jeszcze po tej stronie, stąd będzie takie ładne dojście do tego hotelu właśnie. Tak przy tym tędy i tutaj gdzieś, no powiedzmy, że za tymi wszystkimi sklepami. Do tego ogródźmy sobie, no ogrodzimy, ogrodzimy sobie krzaczkami ten teren parkingowy, tylko to może niech będzie na prostym fragmencie. Dalej stąd ten jeden sklep to ja bym sobie, dobra, inaczej, zrobimy najpierw te drzewka, skoro je już mam zaznaczone, a to sobie wyburzymy i tutaj też bez tej strefy, dokładnie, do widzenia, tego tu nie chcemy, ok. Czyli to jest jakoś w miarę ozdobione. Ja bym jeszcze na przykład wziął sobie Move Item tego typu krzaczek, do tego, tego typu choineczkę, żeby to jakoś tu jeszcze zazielenić i na przykład, nie wiem, coś takiego mniejszego, jedno, drugie, no, żeby to jakoś już uzupełnione było, dokładnie. Dokładnie, dokładnie, czyli już nawet nie trzeba, bo myślałem też wcześniej, żeby ten parking jakoś ogrodzić, ale skoro już są te krzaczki, to raczej, to już raczej nie będzie potrzebne. Tu jest jeszcze tak pusto, więc co ja bym tu zrobił? Dalej będziemy wykorzystywać te krzaczki ile się da, te nowe, tą anarchię może już wyłączę, żebym potem nie zapomniał i jakiś dróg nie pobudował. Zazielenimy sobie ten teren jakoś tak w ten sposób. Okej, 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 coś takiego. Między to te trawy...
Znaczy one są za wysokie jak dla mnie. Tutaj są za wysokie. Może gdyby były same, oprócz tam, bez tamtego, to, to lepiej by wyglądało, ale w tym momencie to one mi tu nie pasują. Co tu jeszcze? Tego typu roślinność? Okej, tak, to też może być właśnie między tymi krzaczkami. Tak, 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 tak. Tutaj wszędzie niech sobie to rośnie. No i też parę drzewek też myślę, że można tu dosadzić, ale to za chwileczkę. Okej. Okay. Coś takiego i teraz na przykład takie drzewka, nie za dużo. Trzy takie, tak, trzy takie. No, jest ogródek. Jest ogródek i jeszcze kontynuowałbym motyw z tamtego miejsca, czyli krzaczki. Czyli krzaczki przy ścieżce. Wejdą, nie wejdą, bo anarchię wyłączyłem. Dobra, jeszcze raz to sobie wyburzmy. Shift P, jakby się ktoś pytał. I teraz jeszcze raz. Na ładnym zakręcie wyjdzie. No wyjdzie, okej. Tak, dalej tędy. I teraz jeszcze kawałeczek prosto. Po tej stronie może nie, nie. Tu jest ten ogródek, więc już do niego nie będę dawać więcej takich innych krzaczków, tylko po tej stronie dojście tutaj na ten parking, dokładnie. A jeśli chodzi o rondo, to też trzeba by je jakoś chyba uzupełnić. Chwila, żebym nie zrobił tego tak samo. Pokażcie mi, jak to wyglądało tu. No właśnie, <laughs> żebym nie zrobił znowu z tymi różowymi krzaczkami. Zróbmy to jakoś troszeczkę inaczej. Pokażcie mi, jakby te trawy wyglądały. Teoretycznie to te trawy mogłyby tu ciekawie wyglądać. Jeszcze gdyby się na przykład to zrobiło tak, żeby była jedna na drugiej. Hmm, jakby zrobić, żeby one były po prostu jedna na drugiej, żeby cały ten teren był taki. Te perfekcyjne kółka i jeszcze sobie zmniejszmy odległość. O, no jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Zaraz zobaczymy. Takie całe zielone rondo. Tu jeszcze jeden? Nie, chyba nie trzeba. No ładnie! Mi się podoba, mi się podoba takie trawy tutaj w rondzie. Napiszcie, czy wam się podoba. A ja jeszcze bym sprawdził, czy jakieś drzewo tu może, jakąś palmę na środku. Palmę na środku ronda? No, powiedzmy, powiedzmy, ale te trawy myślę, że i tak już same są wystarczające. Jeśli chodzi o te drzewka, jeśli chodzi o te drzewka przy drogach, to też tu bym coś chciał postawić. Tylko właśnie, czy robimy to z takimi trawami? No może nie, bo tu jednak się wielkość nie zgadza. Ale myślę, że te różowe krzaczki na rondzie mogą być. Do tego, czy na całej drodze, czy tu właśnie na przykład te trawy. Mogą być te trawy chyba, coś mi się tak wydaje.
Tak, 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 jak najbardziej. Zostawmy tutaj te trawy na całej długości. Cała ta droga aż do tunelu niech sobie będzie właśnie porośnięta takimi trawami, w stronę mostu tak samo i te wszystkie drobne uliczki tak samo. Tu już zachowajmy jeden styl po prostu. Ok, tam to już jest zupgrade'owane i teraz jeszcze jedziemy po tych drogach tak i tak. Ok. No, troszeczkę inaczej to będzie wyglądać. Nie będzie całe miasto identyczne po prostu. Coś jeszcze, coś myślę, że jeszcze można by tu zrobić, ponieważ mamy troszeczkę jeszcze pustej przestrzeni za tym rondem. I ja chyba bym jednak dołożył troszkę więcej tych parkingów po tej stronie. Coś mi się tak wydaje, że parę parkingów jeszcze nie zaszkodzi. Na przykład gdyby stąd zrobić taką drogę i tutaj, z tyłu za tymi sklepami, coś takiego sobie przeprowadzić. Yy, czy ja chcę się łączyć z rondem? Może nie, może nie, inaczej. To troszeczkę dalej, to tutaj. Yy, I teraz ta droga mogłaby iść tak za rondem, żeby to tylko przylegało do tego ronda. Jeszcze może troszeczkę bliżej i teraz to sobie wyrównajmy. Yy, tak, jeszcze troszeczkę, okej. Nie chciałem za bardzo, no ale dobra. I teraz łapiemy to, czy ja mam włączoną anarchię? Oczywiście, już ją wyłączam. No, powiedzmy, czyli tu będzie taka droga, taka ścieżka. To mi się wszystko niestety popsuło, zaraz to jakoś ogarniemy. I teraz małe parkingi, bo chyba nic większego tu bym nie chciał. Tak, tak, tak. Po tej stronie na przykład jeszcze takie dwa. Okej. Tylko że to by trzeba jakoś tutaj albo dosunąć w ten sposób. Okej, tak, może być tak. No, może to tam być na tej drodze, nie będzie to bardzo przeszkadzało. I może nawet się jeszcze jeden zmieści, może być ciężko z tym jeszcze jednym, wiecie co, to może nie. To sobie wyburzmy w takim razie. Tak, to jest do wyburzenia. I teraz jeszcze, jeszcze, jeszcze z tym. Podjedziemy kawałek na wprost, kontrol B, ok, żeby to było prosto, dotąd gdzieś i tutaj dojdziemy do tej ścieżki. Dobra, może tam być bez tych krzaczków, to jeszcze trzeba troszeczkę cofnąć i tak. I tu może być nawet połączenie z rondem. Tak, tu może być połączenie z rondem. Zamiast tej ścieżki, zamiast ścieżka do ronda, to to do ronda. O, coś takiego. I to oczywiście trzeba kawałeczek przesunąć. Czy ja całe rondo obróciłem? No mniejsza z tym. To dosuwamy sobie tu, no i piesi, i samochody będą tutaj mogły zjechać. Czemu tu jest zakaz skrętu w lewo? Co jest? <laughs> Co jest? Czy to jest za blisko po prostu? Okej, no bo to musi być w tej odległości, żeby to miało jakiś sens. No właśnie. I przesuńmy sobie to tutaj. I teraz jeszcze parę takich parkingów, jeden tu i drugi, jakby co to alt trzymam, żeby tak skakało. Może ja właśnie będę mówić takie rzeczy Nie wiem, napiszcie, napiszcie. To znaczy myślę, że to zawsze się tam komuś może przydać. Tak, wiadomo, część pewnie wie dokładnie jak to zrobić, no ale ktoś się może zastanawiać, jak on to robi, że mu to tak skacze. Trzymam alt, trzymam prawy przycisk i kręcę. A jak puszczę alt, to chodzi gładko. Okej, żeby to przy okazji były też poradniki. Żebyście się mogli czegoś nauczyć do tej gry. Ja się uczę od was z komentarzy, z wiadomości, a wy się uczycie ode mnie potem. Okej, także to sobie zróbmy jeszcze tak. Jeden taki parking, to sobie przesuńmy tu, tego jeszcze tam może wcisnę. Super, no i teraz jeszcze trzeba by to jakoś pouzupełniać, żeby tu nie było tych takich pustych przestrzeni. Trawka, troszeczkę trawek, troszeczkę trawek na przykład tu jeszcze. Do tego tych różowych, tych różowych, właśnie, różowe, a w środku trawka, coś takiego. O, tak dosyć gęsto. Dosyć gęsto, taki ogródek naprzeciwko tych hoteli. Teoretycznie można by też parę biur tu zrobić, właśnie, zamiast tych hoteli to też, żeby jakieś biura na przykład były. Yy, no, jakieś, nie wiem, siedziby linii lotniczych, czy, czy coś takiego załóżmy. Okej, czyli to może, chociaż nie wiem, czy nie za dużo tego wszystkiego, yy, to bym przesunął, żeby tam aż tak nie wchodziło na tą drogę. Tak, tak, tak. Okej. I jeszcze tu jest takie puste miejsce, może jakieś drzewko? Chociaż nie, drzewko chyba nie. Nie, dobra, już takie coś po prostu postawię i tu mi jeszcze brakuje jednego krzaczka, po prostu Shift P, anarchia. Nie chcę rozbudować, aha, bo teraz on, on chce rozbudowywać to, bo mam tą nową funkcję. Dobra, to sobie przesuniemy, Shift P, wyłączę anarchię, yy, czyli parkingi są po tej stronie jeszcze, żeby to jakoś tam wyglądało. Yy, Okej, okej, pojedźmy sobie, no jakoś stąd, może na jakimś tam łuku. Yy, tak, tak. Yy, I tutaj teraz yy, tędy, okej, dotąd i na przykład jeszcze za tym parkingiem na całej długości, tam jakieś czerwone się świecą, więc anarchię włączę znowu, yy, żeby to tam weszło, dotąd i jeszcze jeden tutaj. No i co? Będzie? Prawie będzie. Jeszcze parę tych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu żeby tak pusto nie było. Hop. I w jakąś tam inną stronę. Hop. No, no ładnie, ładnie, właśnie. Jeszcze, jeszcze jakieś tam biura, bo za dużo tego wszystkiego jest. Tak, tego jest za dużo. W ogóle tu jeszcze powinienem kratki przy tej drodze wyłączyć. To oczywiście, tak, tak, tak. Tu sobie wyłączymy kratki i na przykład zróbmy, że zamiast tych hoteli, żeby tu były biura, tak. Zamiast hoteli biura i mógłbym jeszcze na przykład wymazać kawałek tej strefy, też żeby się pozbyć na przykład stąd. O, żeby z tego miejsca też się już pozbyć yy, tych hoteli tu, żeby były zwykłe sklepy. No, duże sklepy, ale niech będą, będzie sobie można zrobić zakupy. No nie jest tu ogólnie za dobrze, Bo to jest tak na odludziu, ale jak tu się zrobi jeszcze coś w tej okolicy, no to myślę, że tam będą jeździć mieszkańcy i to się ogarnie. No, ostatnio były dłuższe odcinki, dzisiaj troszeczkę krótszy, więc bardzo dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, jakiś ślad po sobie i, i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć.